Redakcja arhn.eu wspiera sklep Ole Ole, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Przyjęło się uważać, że stare gry to trudne gry, a dzisiaj produkuje się tylko zabawki dla wymoczków. Polemizowałbym, ale niezależnie od tego, ile prawdy jest w takiej ocenie, fakt faktem ośmiobitowce miały w swoich bibliotekach mnóstwo pozycji, które uznawane są za wybitnie trudne. Ba, mamy nawet na arhn.eu taką fajną serię na ten temat. To, że gry były kiedyś wymagające, wiadomo nie od dziś, w latach 80. i 90., głównie na zachodzie, ale czasem również u nas, bito niezłe pieniądze na magazynach czy poradnikach do tych najbardziej upierdliwych. Czasem gry były trudne, bo zostały słabo zaprojektowane, czasem wymagały po prostu wprawy, a czasem autorzy czynili je umyślnie trudnymi, potem otwierali oficjalne linie pomocy telefonicznej i zarabiali pieniądze na graczach dzwoniących na numery premium wydrukowane na pudełkach czy w instrukcjach. A mówimy, że to dzisiaj branża gier to jakaś patologia. W każdym razie, wcześni gracze podzielili się na grupy. Byli ci, którzy jak grzeczni chłopcy i dziewczynki grali zgodnie z zasadami i albo przechodzili gry sami, albo w zgodzie z założeniem z odpowiednimi poradnikami. No i była też druga grupa, która przyjemność w grach znajdowała w czystej akcji, a nie w wymyślaniu, co trzeba robić. Ci drudzy chcieli móc oszukiwać. Na wczesnych komputerach granie z kodami było stosunkowo proste. Komputery da się programować, więc do wielu gier domorośli programiści pisali na przykład trainery. Proste aplikacje, zazwyczaj nabudowywane bezpośrednio na kod gry, które przy starcie pozwalały wybrać na przykład, czy chcemy zacząć z nieskończoną liczbą żyć. Trainery takie były często dołączane do pirackich kopii danej gry, co stanowiło dla niektórych klientów bazarków wartość dodaną. No ale co mogli począć konsolowcy? W najlepszym wypadku, jak na przykład w Kontrze, gra miała fabrycznie zaprogramowane jakieś kody. Kultowy Konami Code, czyli wstukanie w menu góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, BA, dawało Gołoklatesowi 30 żyć. Ale zdecydowana większość gier była jaka była i trzeba było albo zacisnąć zęby i grać jak pan Miyamoto przykazał, albo znaleźć sobie inne hobby. A przynajmniej tak wyglądały realia graczy konsolowych, którzy nie mieli dostępu do tzw. cheat devices, czyli urządzeń do oszukiwania. Te sprytne gadżety potrafiły przy pomocy czarów i magii modyfikować działanie gier, by umożliwiać oszukiwanie w tytułach, które w normalnych okolicznościach by na to nie pozwalały. Wśród tych znanych są chociażby Action Replay oraz Game Genie, ale chyba to ten drugi jest najbardziej rozpoznawalny z uwagi na swój specyficzny kształt. Wynaleziony w Wielkiej Brytanii w okolicach 1990 roku, powstał jako efekt uboczny faktu, że Codemasters nie mogło dogadać się z Nintendo w sprawie licencjonowania gier.
Aby obejść wielkie N, korzystając z inżynierii wstecznej, Brytyjczycy stworzyli własne urządzenia i narzędzia do projektowania gier na NES-a, a dzięki uzyskanej wiedzy wpadli też na gadżet do oszukiwania. Od strony użytkownika formuła była prosta. Game Genie było przelotką, którą instalowało się na kartridż. Jej specyficzny kształt miał zapewnić, że zmieści się do wejścia klasycznego Nintendo. Jeśli otworzymy konsolę, możemy zauważyć, że w środku znajduje się mechanizm dociskowy. Wkładany kartridż podróżuje w dół. Game Genie wpinał się po skosie, przez co gra wystawała z konsoli w nienaturalny sposób. No ale ważne, że działało. Po uruchomieniu gry oczom gracza ukazywał się prosty ekran wpisywania kodów. Grający konsultował się z książeczką z kodami dołączoną do urządzenia, znajdował interesującą go grę i przepisywał kody, które go interesują. Po czym ta uruchamiała się już z aktywnymi oszustwami. Prościzna. Choć miałem ogólną wiedzę na temat działania takich zabawek, na przełomie tysiącleci sam bawiłem się w tworzenie własnych trainerów do pecetówek, zawsze ciekawiło mnie, jak dokładnie operują tego typu kartridże, że z mieszaniny liter urządzenie wyczarowuje konkretny kod, no więc postanowiłem się dowiedzieć i na szczęście w amerykańskim internecie znalazłem sporo fantastycznych źródeł, które zalinkuję w opisie. I jak zawsze postaram się to przedstawić w najprostszych słowach. No dobrze, najpierw od strony sprzętowej. Pamięć procesora NES wyobrazić można sobie jako biblioteczkę składającą się z dwóch regałów. Na regałach znajdują się książki, czyli bajty pamięci, i każda taka książka ma swoje niezmienne miejsce nazywane jej adresem. Lewy regał to pierwsza połowa pamięci, adresy od 0000 do 7FFF w systemie szesnastkowym. Tu procesor przechowuje informacje niezbędne do działania konsoli, takie jak jej pamięć RAM, czy dane zapisanego postępu w pamięci SRAM. Prawy regał, zakres adresów od 8000 do FFFF, przeznaczony jest w większości na dane odczytane z kartridża. Tę cechę wykorzystuje właśnie Gene, który w tej metaforze staje się bibliotekarzem. Gdy procesor próbuje uzyskać informację z danego adresu pamięci, Game Genie patrzy na niego czujnym okiem. Jeśli adres znajduje się w zakresie od 0 do 7FFF, czyli na lewym regale, oszukiwarka nie robi nic i pozwala odczytać mu odpowiednią informację. Jeśli procesor szuka adresu z prawego regału powyżej adresu 8000, oznacza to, że szuka jakiejś wartości związanej z grą. Gene sprawdza wtedy, czy gracz załadował do niego kod wskazujący na ten sam adres i jeśli tak, to przechwytuje zapytanie procesora i zwraca mu sfałszowaną wartość.
Na przykład, jeżeli procesor chciał otworzyć książkę z liczbą startowych żyć bohatera, Game Genie za plecami może podmienić jej wartość z 3 żyć na na przykład 9. Albo jeśli procesor chciałby sprawdzić, ile amunicji powinno ubywać z magazynka przy oddaniu strzału, Gene może z pełną powagą powiedzieć mu 0. Tak zaprogramowali, przysięgam. To z grubsza strona sprzętowa, ale bardziej interesowało mnie, jak śmieszne literki zamienione zostają na kody. I tu niestety jest troszkę trudniej. Przede wszystkim są dwa typy kodów. Jedne mają 6 znaków, drugie mają 8 znaków. Powyższy przykład z regałem dotyczył tych krótszych, do dłuższych przejdziemy za chwilę. Każdy z kodów składa się z kombinacji 16 liter alfabetu. A, P, Z, L, G, I, T, Y, E, O, X, U, K, S, V i N. Reprezentują one kolejne wartości systemu szesnastkowego od 0 do F. Te z kolei tłumaczą się na wszystkie możliwe kombinacje 4 zer i jedynek, czyli te same wartości w systemie binarnym. A to 0000, P to 0001, Z to 0010, L to 0011 i tak dalej. Ta informacja jest dla nas najważniejsza, bo to właśnie w ten sposób Game Genie szyfruje kody. Jak ustaliliśmy wcześniej, Game Genie potrzebuje do działania dwóch danych. Pierwsza to czterocyfrowy adres z zakresu od 8000 do FFFF. Druga to informacja, którą chcemy pod tym adresem umieścić. Na NES-ie wartości te symbolizują zakres od 0 do FF szesnastkowo, czyli 255 dziesiętnie. W sumie 6 symboli, tyle ile liter w haśle. Gdyby użytkownik wpisywał jako hasło po prostu adres i wartość, jaką chce tam wstawić, Game Genie straciłby sporo ze swojego mistycyzmu, a format byłoby bardzo łatwo rozgryźć nawet nieobeznanemu technologicznie graczowi. Zastosowano więc prostą sztuczkę, żeby uzależnić użytkowników od autorów urządzenia. Szyfrowanie. Wpiszmy na przykład kod Grunio. Oj, nie możemy, wśród klucza nie ma litery R. No to patriotycznie Polska. Podstawmy pod niego numerki z wzorca, co da nam 1, 9, 3, D, C, 0. Po przeliczeniu na wartość binarną uzyskamy 0001, 1001, 0011, 1101, 1100, 0000. To te same dane zapisane w inny sposób. Teraz następuje odszyfrowanie. Okazuje się, żeby zamaskować prawdziwe zmienne, autorzy Game Genie wymieszali kolejność cyfr. Aby uzyskać prawdziwe dane, trzeba ułożyć je z powrotem w odpowiedniej kolejności. Najpierw grupy zamieniają się miejscami. Grupa pierwsza staje się szóstą, grupa druga piątą, grupa trzecia zostaje na miejscu, grupa 4 zajmuje miejsce pierwsze, grupa piąta czwarte, a szósta drugie.
Potem miejscami zamienione zostają pierwsze bity wartości. Pierwszy do grupy czwartej, czwarty do drugiej, drugi do szóstej, szósty do piątej, piąty do trzeciej. Zostało nam puste miejsce w pierwszej grupie i wolny pierwszy bit z trzeciej grupy. Żeby nie było zbyt łatwo, nie robimy z nim oczywistego i nie podstawiamy go na pierwsze miejsce. Tak naprawdę dziewiąty bit naszego kodu nie jest nigdy wykorzystywany, więc po prostu całkowicie go usuwamy, a na pierwszym miejscu zawsze staje jedynka. Pamiętacie z początku materiału, że nasza biblioteka składa się z dwóch regałów? Chcemy, żeby uzyskany adres zawsze zaczynał się od 8000 wzwyż. Dlatego pierwszą cyfrą adresu zawsze jest 1, co po skonwertowaniu z systemu binarnego na szesnastkowy zapewnia, że liczba zacznie się od tej właśnie wartości. Jeśli nie rozumiecie systemu binarnego, musicie mi niestety uwierzyć na słowo. Efektem ubocznym faktu, że jeden z bitów hasła siedzi tam dla ściemy, jest to, że jego wartość nie ma wpływu na działanie kodu. 0, 1 nie ma znaczenia. W naszym przykładzie Polska i Pouska dałyby dokładnie ten sam efekt. Zrekonstruowane w ten sposób dane oferują nareszcie oczekiwany wynik. Kod Polska to adres D8BC, wartość 11. Gdyby procesor zapytał o informację przechowywaną pod adresem D8BC, Game Genie odpowiedziałoby 11. Prościzna. No dobrze, skoro to wszystko tak ładnie działa, to czemu istnieją też kody ośmiocyfrowe? Jak wspomnieliśmy na początku materiału, nasza biblioteczka ma bardzo ograniczoną przestrzeń. Lewa część jest stale zarezerwowana na dane, nazwijmy to systemowe, a prawa pomieści gry tylko o konkretnych maksymalnych rozmiarach. Na początku cyklu życia NES-a to wystarczyło, całe Super Mario na przykład mieści się na jednym takim regale, ale programiści chcieli móc produkować większe gry. Imię ich zbawcy brzmiało Mapper. Na potrzeby tego materiału wystarczy wiedza, że mapper działa jak zwrotnica kolejowa. W kartridżu można było umieścić chip lub nawet kilka chipów o większej pojemności niż pozwala na to konsola, a zadaniem mappera było na bieżąco zmieniać znajdujące się na półkach dane. W ten sposób, mimo iż NES potrafił zobaczyć tylko jeden regał danych naraz, regał ten mógł ekspresowo być podmieniany na inny, powodując, że gry mogły być dużo, dużo większe. Ale to olbrzymi problem dla Game Genie, bo jeśli zawartość potrzebnej nam części pamięci ciągle się zmienia, nie możemy po prostu łatwo adresować konkretnego miejsca, nie wiedząc jednocześnie, skąd czytane są dane. Kody ośmioliterowe istnieją więc, żeby sprecyzować, kiedy procesor pyta o odpowiedni fragment kodu. W naszym przypadku ośmioliterowy kod polska.pl działa identycznie jak sześcioliterowy. Najpierw rozbijamy go na wartości szesnastkowe, potem na binarne. Teraz zamiast 6 znaków, 4 dla adresu i 2 dla wartości podmienianej, mamy 8. Adres, wartość podmienianą oraz nowy bajt warunku.
Znów poszczególne bity zostają pomieszane. Pierwsza grupa staje się ostatnią, druga siódmą, trzecia pozostaje na miejscu, czwarta zostaje pierwszą, piąta czwartą, szósta drugą, siódma szóstą i ostatnia piątą. Znów przekładamy pierwsze bity każdej grupy na odpowiednie miejsca. Pierwszy do czwartej, czwarty do drugiej, drugi do szóstej, szósty do piątej, piąty do ósmej, ósmy do siódmej, siódmy do trzeciej. Pozostały bit z grupy trzeciej usuwamy i w pustym miejscu zawsze stawiamy jedynkę. Dokładnie taka sama zasada jak ostatnio. Wynik wyciągamy, konwertując wartości binarne z powrotem na szesnastkowe. D8BC, wartość 31 plus weryfikator 11. Jak wykorzystywane są te dane? Wracając do naszego przykładu, Game Genie czeka, aż procesor będzie chciał uzyskać dostęp do adresu D8BC, ale Gene nie wie, na które dane wskazuje teraz mapper. Wie natomiast, że chcemy zmienić wartość tylko wtedy, gdy wynosi ona 11. I tylko jeśli pod tym adresem znajduje się ta wartość, podmieni on ją na 31. W przeciwnym wypadku wiedzieć będziemy, że załadowany jest inny kawałek kodu i Gene nie aktywuje się. Uff. I tak właśnie działa Game Genie, sprytny gadżet, który umilał zabawę setkom tysięcy graczy. Największym zaskoczeniem było dla mnie, że wewnętrznie działa odwrotnie niż się spodziewałem. Trainery bardzo często nadpisują wartość w ramie, by na przykład zmieniać w locie liczbę aktualnie posiadanych żyć. Gene podchodzi do tematu od niecodziennej strony, modyfikując instrukcje dla procesora zapisane w ROMie, zmieniając zasady gry, czyli powodując, że na przykład w momencie śmierci tracimy 0 żyć zamiast jednego, co potencjalnie pozwala na sporo więcej niż wpływanie na wartość pojedynczej zmiennej. Cwane. Pozostaje zapytać, skąd twórcy kodów wiedzą, jak je tworzyć i jakie adresy odpowiadają za które wartości. Cóż, pisanie i odkrywanie kodów to już zupełnie inna para kaloszy i temat na materiał wpisujący się głębiej w tematykę trainerów. Ale jeśli pojawi się zainteresowanie, na pewno do niego wrócę. Dajcie znać w komentarzach, a ja już uciekam, bo właśnie zdałem sobie sprawę, że znów przez 15 minut nerdziłem o bitach i bajtach 30-letniego sprzętu.